Cześć, siemanko moi drodzy, witam was bardzo gorąco na moim kanale już w siódmym dniu olimpijskim, a dzisiaj sobie gramy w koszykówkę. W dyscyplinę gram pierwszy raz, więc no tutaj będzie trzeba się zapoznać ze sterowaniem. Już na dzień dobry się będę musiał zapoznać. O, zobaczcie, pełna hala kibiców. A tutaj w rzeczywistości no puste są areny w Tokio. Dobra, zasady gry. To tyle. Tu jest jeszcze, o, tu jest sterowanie. E-lub to zbiórka. Aha. Dobra, to bym wiedział. No, czyli standardowe. Dobra. Polska, Tunezja. No, powinniśmy sobie poradzić. R plus U to rzut specjalny. Wańka w stańkach. Rzut sędziowski teraz. Aha, to co? No. No jeszcze w piłkę nie wpadnie. Ach! Jeszcze nam wzięli, no. No, oni trafili. A ja bym nie trafił, no. Nie wiem. Dobra. Zobaczymy. Dobra. Spoko. Zobaczymy. No, dużej wprawy nie ma w tej dyscyplinie. Tak jak już wspomniałem. Bo to koniec kwarty, to trzeba na całego rzucać. Bo jak jest koniec kwarty, 2-3 sekundy, to już z byle kąt będę rzucał. Ale dobrze, że chociaż jeden rzut trafiliśmy jak na razie. Krótkie kwarty to są strasznie. A. Ten Fuerte mój to rzuca najlepiej. Jest, moi drodzy. Nie sądziłem, że tu w ogóle jakieś punkty zdobędę. Jakiekolwiek. Koniec kwarty, no. Ale mało czasu tu jest, oczywiście, moi drodzy, no. Szybko ten czas tu leci mocno.
No niestety przegrywamy. Ta kobitka tutaj no nic szału nie zrobi. No ona nie umie grać nic kompletnie. Nawet na treningach jest tragedia z nią. Fuerte gra najlepiej. Czyli ja. Koniec kwarty. Ciekawe, ile to jest kwartów w ogóle. Ale jeszcze gramy. Jest dobrze, piłka nasza. Jeszcze z tego co widzę, to trzeba z bliska próbować, bo oni nie umieją nic rzucać. Jest. Jest z daleka. Chyba że trzeba to idealnie ucelować. Może. A teraz już przegrywamy. Nie, nie przegrywamy. Takie miałem wrażenie przed oczami. O, zobaczcie. 7 sekund. 5, 3, 2. Koniec kwarty. Wygrana, proszę bardzo, moi drodzy, no. Ja w koszykówce wygrałem, to nie sądzę, ale fajnie się gra. Całkiem fajnie ta dyscyplina wygląda, no. Pod względem graficznym też ta arena jest bardzo fajnie wykonana. Wszystkie zresztą areny są bardzo fajnie wykonane. I teraz awansujemy do półfinałów. Jak to byśmy wygrali, to by była naprawdę sensacja. A w następnym odcinku widzimy się na stadionie olimpijskim, moi drodzy. W piłce nożnej bodajże. A już jutro, bo to po dwa filmiki dziennie, o zobaczcie, z Belgią gramy, widzimy się w rugby siódemki. Ale rugby nie jest na stadionie olimpijskim, tylko na jakimś innym. No a zaś tenis stołowy, tenis stołowy double. I myślę na tym dniem 12, czy do tego pływania by już nie odrzucić i zrobić po prostu rzut młotem i skok w dal i na tym zakończymy. Chyba tak by było najbardziej sensowne wyjście, moim zdaniem. Bo to ta jedna dyscyplina to trochę no mi się nie podoba, żeby tu była. A to jeszcze się zobaczy.
Jest piłka w drużynie. O, jest 2 punkty, super. Na dzień dobry. W pierwszej kwarcie ciekaw, bo to chyba do 4. O, już wyrównali. A to jest półfinał, więc no tutaj wiadomo, że będzie trochę ciężej. W grze Pekin 2008 było super, bo tam była od razu walka o medale. Teraz jak już koniec kwarty, to to nic nie dało. Spokojnie, bez obaw. No i mamy remis tutaj. Gdybyśmy to wygrali, to by była naprawdę sensacja, ale ja tutaj no jeszcze nie myślę nic o wygranej. W tamten mecz my wygrali, to był cud. No i znowu pewnie w meczu o trzecie miejsce. Bo tu widzę, że trzeba iść na całego, bo oni też tak dobrze nie odbierają tej piłki. Tak jak w NBA to było. W 2010 chyba kiedyś grałem. No to tam tak nie było można iść na całego, bo tam piłkę zaraz ci odebrali i już była dupa. Dobra. Ja się bałem podejść bliżej, bo już był koniec kwarty. Super. O, niestety. Tutaj no mam. Łe, no gdzieś cię rzucił. Poza boisko. Ale czemu ten chłop rzuca poza boisko? Dobra. Nie dotykałem tego ani. To tak by piłka była nasza. Trzeba grać na całego. Koniec kwarty był. Dobra, teraz ostatnia szansa. Tak by się przydało rzucić. Jak nam teraz oni rzucą, to już.
No! Trzeba się teraz skupić, żeby za 3 punkty skądś wrzucić. No i coś czuję, że przegramy z tą Belgią. 8, no kurczę, 8. Niestety przegrana, no. No mało nie brakło tutaj, no. Do wygranej. A gdybyśmy to wygrali, to naprawdę by była duża sensacja, ale powalczymy jeszcze o trzecie miejsce. Może tu nam wyjdzie trochę lepiej, bo już wprawę mam coraz większą. No w piłce nożnej, no, sądzę, że nic nie osiągniemy. W rugby też może nic, no nie wiem. To się jeszcze zobaczy. Sądzę, że w skoku w dal coś jeszcze będzie, czyli no te 5 medali będzie, więc taki mój cel, no, zrealizowany. No chciałbym we wszystkim mieć, ale to nierealne, żeby mieć we wszystkim medale. Dobra. Polska żółtodziób, to już wiemy. Ach, oni musieli. O, zobaczcie, idealne wyczucie czasu jeszcze nie trafi jak na złość. No ale no byś trafił, a nie takie. A tam. No, a czemu oni trafią, a ja nie? Tego to ja też trochę nie rozumiem. Piszę, że idealne wyczucie czasu. O. Z tymi Niemcami to może być trochę ciężko, ale spróbujemy. No jeszcze nie trafi, no ludzie. O. No tu trzeba idealnie celować z tego co wiem, no.
Dlaczego on to trafił? Się pytam. No mi pisze idealne wyczucie czasu, a tu on, to wiadomo, że to... Koniec kwarty, całe szczęście. Dobra. Trzeba się trochę sprężyć, że tak powiem. A no tak. To co? Już nie bawię. Dobra, tylko jeden punkt. W następnej kwarcie, no, się odegramy, jeszcze wygramy. Kończ. Jest! Dobrze, że się ten czas skończył. No, dużej straty naprawdę nie mamy, dużej straty, więc no. Jeszcze jakaś jest mała szansa, że no wygramy, ale wątpię. No. Dobra. Nic tu nie widziałem. O. Czyżby? I moi drodzy, wygrana jest. Mamy 3 złoty, przepraszam, brązowy medal w koszykówce. No cóż za sensacja, moi drodzy. Ale szczęśliwy żółtodziób, zobaczcie, no. Się wziąłem za siebie, no nic się tutaj nie odzywałem, no i się udało, moi drodzy. Naprawdę bardzo fajnie się w tą dyscyplinę gra. I też, no, dźwięki też są znakomite. Słuchajcie, jak oni tam biegają też, no. Bardzo fajnie to wykonali tutaj, no. No i co? No i zdobyliśmy trzecie miejsce, zobaczcie, jest cała drużyna.
Flaga Polski oczywiście tutaj, no. Trzecie miejsce w koszykówce to jest coś niewiarygodnego, moi drodzy. Brązowy medal. Szkoda, że nie złoty, ale ważne, że jest brązowy medal, moi drodzy. No, za nic bym nie powiedział, że w tej dyscyplinie będziemy mieć jakikolwiek medal, czy brązowy, srebrny, czy złoty, ale mamy brązowy, co mnie bardzo cieszy, moi drodzy. Więc co, moi drodzy, to ja myślę, że ode mnie już na tyle, moi drodzy. Mamy w sumie 5 medali, 9 punktów medalowych, więc co, moi drodzy, to ja się z wami żegnam. Bajos!